Serdecznie. Szlachetna akcja Gaszyn Challenge dotarła również do Szkoły Podstawowej w Olszewce. Za nominację dziękujemy Kołu Gospodyń Wiejskich Olszewianki. Dzisiejsze wydarzenie dedykujemy byłej uczennicy Julii Bałon, którą serdecznie pozdrawiamy.
3, 2 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Julia! Jesteśmy z tobą!
Serdecznie dziękuję za udział w tym szczytnym przedsięwzięciu nauczycielom, uczniom oraz pracownikom obsługi i administracji. Do kontynuowania akcji nominujemy Klub Sportowy Kuźnia Artmet Olszewka, sklep przemysłowy Teddy w Antoniach oraz firmę Droba z Olszewki. Dziękuję.